Zaczynamy! Dobra.
Dzień dobry.
Witajcie wszyscy w moim pięknym mieszkaniu, czy coś.
Uuu.
Ale masz mieszkanko fajne.
Ale się-
Ale super.
Mogłem powiedzieć, Zupełnie to nie wygląda jak kawalerka w
Jakby było nawiedzone.
A, to prawda, To, to, to jestem nawiedzony.
centrum miasta.
Cholera.
A, no to rozumiem.
O cholera, mam taką zbyt potężną broń.
Wyciąga nóż! On jest zły, trzeba go zabić.
Czekaj.
O cholera.
Czyli co, tylko murder może wyjąć nóż, tak?
Y, morderca może podnieść nóż. Nóż może leżeć gdzieś na mapie, jest ich kilka, więc no.
Mogę to podnieść?
Teraz tak, możecie otwierać.
Nie mogę tego podnieść, a to byłaby piękna, kurde, sytuacja, że wiecie, cyk! Kto tu wejdzie, kurde, to rozstrzelam, kurde, bela. W moim bucie jest wąż! Pu, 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 pu. Uuu.
Nie no, ja nie jestem tak mądry jak ty.
Co to? Nie działa.
Co to? No chyba nie, działa.
wiem, ale nie działa.
Czekaj, bo mi się tutaj kończy granica mapy. <laughs> Granica moich
Ha! Hu! Tajny agent Amongo. Ha!
Czekaj, zamknął mi drzwi.
Pięknie, co nie? Aż mi się tak wydaje. Poczekam, poczekam na tych cwaniaczków i zrobimy takie hua, siu, sia.
To, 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 to musi trzy razy kliknąć, żeby się odblokowało.
A, okej.
O, albo usiądę. O, o, ej, to jest dobry plan.
Nie, to tylko Chyba może otworzyć, ja nie mogę.
Co tak usiądę, o.
No dobra, otwieraj.
O, wygląda prawie jakbym siadł.
Musisz trzy razy kliknąć drzwi, żeby odblokować.
Dobra.
Prawda? Wygląda jakbym siadł. O, może tak o. Nie, bo to słowiański taki przykus, o.
Tragedia.
Boże, czekaj, pomogę ci.
Witam.
Halo, proszę pana.
Halo!
Proszę pana.
Zam prywatność.
Proszę pana.
Halo,
Hehehehehe. Prywatność? Oni nie wiedzą, co to znaczy prywatność. Ja ich nauczę, co to jest prywatność. O.
O, dobra, tylko że jak wejść do wanny.
Dobra, taki jesteś. Dobra, zapamiętam.
Poczekam tutaj.
Two thousand years later.
Siema.
Alkohol.
Nie zabiłbyś Catboya.
Ja bym nie zabił? Naruszasz moją prywatność. Ja ci zaraz zrobię jak gangster. Słuchaj mnie, kurde.
Nie masz prywatności.
Oddawaj pieniądze.
Nie masz prywatności.
Zobacz, jeszcze pistolet trzymam tako jak gangsta, kurde. E, to jest napad, kurde. To jest napad, to są pieniądze, oddawać pieniądze. Co, kurde, napadacie mnie? Zostaw moje wino. To jest moje wino.
Może wilka?
To jest moje wino! Do jasnej, ciasnej babciu, kurde, bo będę strzelał.
Otworzysz, zamknąłem na klucz, patrz.
A otwórz ja...
Zamknięty kibelek, niestety.
Tylko Ja, ja potra...
Otwórz, otwórz, to ja...
Wiesz jaki jest problem?
A dla mnie otworzysz?
Otwórz.
Wiecie, jaki jest problem?
Słuchaj, mały.
Dobra, Ola, to otwórz.
O,
Dobra,
Słuchaj, mały.
Otwórz, to ja coś zrobię.
Ot otwórzcie mu.
Ja zrobię. Ej, zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj Dla pana.
Witaj, A B.
Ej, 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 co ty masz broń? Nie, nie.
Witaj, A B. Co tutaj nieprzyzwoitego robiłeś?
Nie, nie rób tego, proszę.
Co robiłeś tu nieprzyzwoitego, przyznaj się?
Mogę?
Co tak długo ci schodziło? Tak, srałeś tylko.
Czekaj, bo nie widzę cię tak blisko, widzę tylko twoją broń.
Wy- Bo musisz włączyć komfortowe sobie rzeczy tam w ustawieniach, żebym kurde widzieć mnie tak z bliska. A ja cię widzę, ja mogę patrzeć.
Tak? A to, gdzie to się ustawia?
Poczekaj, poczekaj, muszę odłożyć tylko mój pistolet, proszę go nie tykać.
Eventually.
No dobra, to gdzie na, na czym skończyliśmy? Co ty tu, A B, robiłeś? Co ty tu, A B, robiłeś? Przyznaj się, przyznaj się! No, co, jakie srajsko? Tak długo ci schodziło?
Ja tylko srałem, tylko srałem,
Tak, tylko srałeś? Jasne, wymówki. Co wy tu robicie? Przesłuchuję więźnia.
I co teraz? Ja ci nalewam.
Proszę nam nie przeszkadzać.
Pani, może chce się pani napić? Chce się pani napić?
Ej!
Kurwa, przepraszam.
Zostaw, to był jeden mój nabój!
No i to teraz, to teraz.
Popsułeś! No i czym teraz będziemy strzelać teraz?
Rewolwer w swoim biurze, jak się respi, bo detektyw się respi w swoim własnym pokoju.
Rozstrzelał mnie moim własnym pistoletem, brutalnik.
Dobra, czekaj, Amongo.
Daj mu różkę. Amongo, oni go biorą z dwóch stron.
Przechwytywanie z prawego oka i to tego mu nagrywa. A jak masz
Nie
Czekaj.
Panzlok, podejdź tam jeszcze.
Ekran ogólnie przechwytuje też
Bliżej.
Like Twitch T V slash Delvex w opisie.
tego, co masz na ekranie, co nie?
<laughs> Nie, to jest abusing, halo.
Uh.
O!
O co to nie ma wszystkich.
Dzień dobry.
Kto będzie, kto będzie, ten będzie. Siema.
Nie ma wszystkich? Dlaczego nie ma wszystkich?
Ej, co się stało z Mikulią?
Ona wróci, jak będzie mogła.
Mikulia...
Hej!
Wow, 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 przepraszamy, tylko drzwi chcieliśmy otworzyć.
Nie, nie strzelaj do mnie, poddaję się!
Tak, my drzwi tylko chcieliśmy otworzyć.
Poddaję się!
Czemu tak agresywnie?
A, Madzia!
Nie, my nie winni, on, on jest winny.
Madzia, oddaj pistolet, bo ty nie umiesz z niego korzystać.
Nie. Nie.
Co, uważasz, że kurde młodsi nie umieją korzystać z takich zabawek?
Nie umiem? Nie umiem?
Nie umiesz, nie umiesz.
No, no, no.
Nie masz jaj.
Tajemniczy wygląda jak taki starszy brat Madzi po prostu.
Tak? Na pewno.
<laughs> Oddaj broń, bo nie umiesz.
Nie.
O. Co strzeliłaś swojego braciszka? Jak mogłaś, Madzia? Swojego dużego braciszka Oniczana zabiłaś.
<laughs>
Onichan!
Madzia, żegnaj.
No oddaj mi to. Oddaj mi to.
Coś ty zrobił? Zabiłeś, kurde, małą siostrzyczkę większego braciszka!
No bo, no bo zabiła, zabiła tajemniczego, trzeba było go, trzeba było tajem...
Jak ty mogłeś tak zrobić, kurde? Nie zabiła tajemniczego, zabiła, kurde, dużego braciszka, kurde.
No właśnie, ja obroniłem dużego.
Uspokój się z tym, człowieku, burgerze, nie człowieku, burgerze.
Jestem Burger Detektyw, Burger Detektyw, nie pyskuj.
Uspokój się z tym. Burger detektyw, jesteś morderca bez serca.
Milcz, milcz, mam pistolet.
Idę, idę po jakiegoś mordercę.
Tak?
Poczekaj. O hej, Delvex. Delvex, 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 Delvex. Tam, tam, o, tam, o. O, tam.
Nie, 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 nie!
De Delvex. <laughs> O cholera, jak się zabunkrował.
Otwórz to. Otwórz to.
Otwórz to, F B I wchodzi. Mamy na pana teczki dowody. Robił pan coś niestosownego.
Gdzie jesteś? Ręce do góry, oddaj alkohol.
Napij się ze mną.
O.
Napij się.
Nic nie widziałem.
Chciałeś mnie poświęcić.
Nie, ja nic nie widziałem, nie. On, on zastrzelił, kurde, małego, małą dziewczynkę i wielkiego braciszka.
Delwek, spok...
To jest okrutnik.
Spokojnie, napijmy się.
O, no i to ja rozumiem, no tak, tak, ja z chęcią.
Wiesz?
Oj, wypił, rzeczywiście.
Proszę, proszę.
A ja? Dla mnie? To czekajcie, ja też bym się napił.
A pan się skrzywił.
Jest więcej do picia?
Ucieszył się, widzisz?
Jest więcej do picia?
Dałeś.
Więcej do picia?
Mogę ci nalać.
Podpuścił, jakby pił, ale...
A, nie będzie. W grze można.
No nie ma więcej do picia, to jest jakiś scam moim zdaniem.
A, kurde, dobra, dobra.
<laughs> No nie.
Ja, o co chodzi wam?
Możemy awatara mieć.
Nie widzą mnie. Uuu, tutaj też ciekawie.
Jezus, zostawcie mnie.
Nie ciągnij za... On ciągnie za ogon. Ty co on robi?
Zostaw mój ogon.
Co on robi? Co, czego ja jestem
Nie odwracaj się lepiej.
O?
świadkiem?
O?
Later.
A tym mordercą pewnie jest znowu Delvex. O, to on.
Ja mu nie ufam.
Idę się napić szampana.
O kurde, ale ja stoję.
No hejter po prostu. Hejter. Najprawdziwszy hejter. Nie wytrzymam.
Ty jesteś? Kto ty jesteś? Kto ty? Powiedz coś.
Hejka.
Uh.
Coś do picia może zaserwować?
Kimś znalezione. Ja ci dalej serwuję coś fajnego.
Co masz fajnego?
Nóż kuchenny, przecinek.
Nie, nóż, nóż nie, nóż nie, ale to, o.
To co, chcesz się napić?
Tak, tak, mam, mam, proszę. Miłość, miłość Zakopanym, pam, param.
Dziękuję.
Polewamy się, o cholera.
O kurde. Impostor, impostor.
Polewamy się szampanem, ciemność, pomocy.
Impostor.
Nie podnieś noża. Nie bój się mnie.
Czekaj, gdzie jest generator? Gdzie jest generator? A mnie da, w dół.
Wiedziałem, wiedziałem, od samego początku wiedziałem, że to zawsze jest Delvex, pan morderca bez serca. Cholipka, pomocy, to jest napaść, to pomocy, widzisz, strzelają, strzelają, pomocy!
Na dole.
Ratujcie mnie, morderca mnie goni, pomocy! Delvex jest mordercą! Ratunku!
A.
Dobrze, dobrze.
Strzeliłem go.
Czemu cały czas jesteś?
No nie wiem, no!
Ej, kogo zastrzeliłem mi klikiem, bo po prostu
Czemu Delvex jest non-stop
Mnie,
strzeliłem i kogoś
mordercą?
mnie, mnie.
zabiłem. Ale nie, ciebie to specjalnie, ciebie specjalnie, bo krzyczał, że morderca go goni.
Delvex jest okrutnikiem.
Dzień.
<laughs>
No.
Ten, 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 ten,
A wy tylko byście pili, chlali i kurde imprezowali.
Jeszcze nie mam, nie mam.
Do roboty byście wzięli się, popracowali, a nie tylko chlać, chlać i chlać. Jak tak można non stop tylko chlać? Ja nie wiem, kurde, są jacyś ludzie. O, a winiarnia. Mogę pociągnąć za wajchę? Nie mogę. <gasps> Ja? Ja to tylko szukałem czegoś do skrobania, panie Delweksie. Ja nic tutaj złego nie robię. Nie, tu zobacz, sam tam se leży. Tam o.
Masz, masz szczęście.
To ja, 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 ja to tylko butelki do piwa szukałem.
Już, no
Picia szukałem. I się zgubiłem.
No widzisz, to już masz.
Param pam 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 pam. Param pam pam pam. Co by tu dzisiaj ugotować? Let him cook, let him cook. Pam param pam pam.
No i co teraz?
Ja gotuję, tylko jedzenie przystawiam, no.
Znowu obok, znowu obok noża.
Ja, ale no w kuchni jestem, chcę pracować, no w sensie no coś na obiad przygotować, no. Ja po prostu, wiesz, kieliszek sobie wziąłem, żeby się napić, no, ale... No, należy mu się, należy mu się i dobrze, o, kurde, tylko by narzekał na mnie, że chodzę koło cały czas przy noża.
Cześć. Wino się, wi, wino się rozlało. Wino się rozlało.
Tak, no właśnie, to w dowody są, wino się rozlało po prostu, no chodźmy po prostu.
No. A gdzie więcej ludzi?
Chodźmy po prostu gdzieś indziej sobie i tyle.
Tak, chodźmy sobie, no.
Tak, tak.
Też tak sądzę.
Chodź. <laughs> Morderca bez serca. Uuuu.
Mojego awatara można grać.
Amongo, Amongo.
Param pam pam, param pam pam.
Dobra, idę sobie.
Guli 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 ram pam pam.
W końcu przyszedłeś.
Idę sobie.
Param pam pam, param pam pam.
Gdzie idziesz?
Parararam pam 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 pam.
Tu jest zamknięte, ktoś... A, to ty.
Nie, ja zamknąłem przypadkiem.
Jesteś mordercą?
Nie, nie jestem.
Już, już, otwórz się. O, jak tu pięknie, jak tu ładnie. O, dowody zbrodni, widzę to. Hua.
Co tam się dzieje? Co tam kanał mordercy?
A no, my cię słyszymy jak coś. Nie, chcę, nie chcę nic mówić, ale dosłownie.
O ty kurde bela, no! Jak się podkradł.
Ej, jak ci się podobało znalezienie noża?
Znalazłem nóż i przeskalałem i go podniósł.
A co się stanie, jak się stanie, jak pięć clues znajdę?
No, trzymasz broń.
E, to będziesz miała broń.
A.
Ja stąd wychodzę. Wypuśćcie mnie! Let me in!
Sobie. Cheetosowy lamusie, taki jesteś właśnie.
Nie rób krzywdy, proszę.
Widziałem, co tam masz.
Nikulia, ty nagrywasz?
Wow! Oni już strzelają!
Mam V R-a, więc mogę nagrywać, no.
Czemu strzelasz?
A.
Mam to, wiesz, mam tą przyjemność i swobodę.
Co? Przyjemność i swobodę, że nie nagrywacie? Tacy jesteście.
Tak, że, nag- że nagrywam właśnie.
Widzicie? Oni nic nie, tylko oni tylko by biegali, myszkowali, ale nic nie nagrywają.
Co szukasz?
Łachudry jedne, łachudry, zapamiętajcie moje słowa.
Ja bym, ja bym sobie nagrał, gdybym mógł.
A, to szukaj.
Taki jesteś właśnie, A B. Nie ma dzisiaj Twitch T V.
O nie!
O nie! O, znikło.
Ucieka, ucieka!
Gdzie jest, gdzie jest? O nie!
Ja nic nie widziałem, jak coś.
<laughs> Tak?
Co tam jest?
Raczej nie to.
Tam, taram, tam, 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 tam.
To jest znowu on?
Tak, burger. Burger nie chce zostać zjedzony.
Ej, Biego! Szybko!
A za co?
Ale zmanipulowałem Mikulię.
No znowu.
No zastrzeliłam cię.
Panowie?
Jak nie, nie zastrzeliłaś mnie?
Przepraszam, Amongo. No zastrzeliłam cię.
Zmanipulowałem Mikulię, że to Amongo.
Naprawdę? Ja myślałem, że to Kanała mnie od tyłu zaatakował.
No tak. To ja cię, nie, to ja cię zastrzeliłam.
Nie, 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 ja zmanipulowałem, że to ty.
Ale potem go zastrzeliłam, ale potem go zastrzeliłam, ale potem go...
Mówi do was nowy szeryf.
Będę płakał.
Lepiej, żebyście do mnie podchodzili, zostaniecie.
<laughs> Mikulia mnie zabiła.
Mikulia, nazwa odcinka: zabiłam Amonga, ale potem mordercę.
<laughs>
<laughs> Moje piękne smutki, gorzkie żale.
Ale wygraliśmy, wygraliśmy. Amongo, twoje poświęcenie nie poszło na marne.
Mikulia zabija ludzi.
Zabili, <laughs> zabiliśmy twoje...
Cześć.
A...
Teraz jestem bez
Podejdź do mnie.
O nie, nie, proszę, nie...
coś tam.
Ktoś zgasił światło, jakiś
Podchodzę.
Dobra.
impostor. Gdzie jest te
Nie ja?
Ogólnie...
zapalanie świateł?
Yy, zaraz się pokażę na mapie, a więc tak.
Korki?
My wszyscy, którzy byli w tym pokoju, jesteśmy czyści, bo tylko, bo impostor musiał podejść do generatora, żeby to wyłączyć.
Ninja. Nas nie widać. Nie widać mnie. Skradam się niczym cień.
Muszę poprawić V R-a.
Zlewam się z otoczeniem. W ciemnościach.
Tam jest.
Tam ktoś jest?
Nie ma mnie. Nie widać mnie.
Co jest? To tajemniczy.
Dobra, zakładam V R-a, nie zabijesz mnie.
Niczym cień. Niczym cień. Podkradnę się do niego. Nie zauważy mnie. Niczym cień. Obraca się, ale on wciąż mnie nie widzi. Niczym cień.
No, tu, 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 zakładam sobie V R, nic nie widzę, nic nie widzę.
Za cieniem jestem. Patrz, zakłada sobie wiara, niczym cień, tak.
O, moje rączki sobie poprawię, nic nie widzę.
I teraz nagle wyciągamy nóż i wyciachamy i go... A, no, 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 <laughs> tak, tak, tak.
O kurczę, a Amongo, co ty robisz? Tego się nie spodziewałem.
A, chciałem cię zaciachać. No, chciałem ci zaciachać i kurde zabrać twój bekon z buzi.
<laughs> No nie, chciałeś mi Cheetosa odciąć.
<laughs> Tak, Cheetosa ci odciąć.
O! E, ona zabija!
Wow, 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 proszę spokojnie z tym nożem, ja cię kręcę.
Ona zabija! Uciekaj!
Paniusiu, to jest rozbój w biały dzień! Pomocy, goni mnie! Morderca!
Ja nic nie znalazłem prócz kieliszka.
Pomocy! Morderca mnie goni!
Ale kto jest mordercą?
Masz wino?
Zaraz tam, tam się rozlało komuś wino. Nie wiem, czy wiecie. Tam o!
A, i ty...
No idę.
I ty sobie nagrywasz po prostu tym, tym co lata przy tobie, tak? <laughs>
Tak, to, a na to drugą moją perspektywę nagrywa, bo ja na dwie perspektywy nagrywam A B.
Ranga mamo...
A, a, kurde.
No, to jest moja trzecia perspektywa i perspektywy z pierwszej osoby, więc mam dwie perspektywy.
A B, a nie myślałeś, żeby przechwytywać po prostu obraz V R-a ekranem i O B S-em to spróbować?
Kurde, bela, no. No przecież tak robiłem.
Aha, i ci nie działało.
No.
To trzeba poustawiać, trzeba bardzo pokombinować, mój drogi, bo u mnie jest tak, że jak ja za szybko się obracam, to mi czarne paski po lewo i prawo się ustawiają i przez to właśnie ucina mi tak jakby pół ekranu, więc sobie po prostu rozszerzyłem.
A, głupie. A, okej. Okej, poczekajcie chwilę, bo coś jest nie tak.
Yy...
No właśnie, ja nie wiem, ja może, może musiałbym ustawić wyższej po prostu rozdzielczości? Nie wiem, no kurde, nie ogarniam trochę, jak to zrobić.
Ale to wtedy na, na Steamie V R masz domyślną sto procent rozdziałkę, więc nie powinno ci w sumie tam pikselować.
Ej!
O, a, a!
O! Morduję!
Mordują! Halo, szampan się rozlał komuś! No nie!
O!
No strzeliłem przecież, kurde, ja mam jakiegoś zeza z tej spluwy.
Strzał! Dobry strzał!
To wygraliśmy, wygraliśmy, wygraliśmy.
Tak, trafiłem?
Wygrałeś przecież.
A ja myślałem, że ona mnie prędzej zaciachała.
No. Nie, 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 zabiłeś ją.
Ja cię kręcę, ja myślałem, że ona mnie prędzej zaciachała.
Dobra, słuchajcie, coś nowego.
Nikt. Nikt mnie nie zauważy. Jestem taki mały, że mogę się schować, praktycznie nikt mnie nie widzi. Nikt mnie nie widzi.
Czemu jesteś taki malusi?
Cii, cii. Sabotuję was, żebyście mnie nie widzieli, skradam się. Niczym cień, niczym cień. Malutki, skradam się. O, niczym cień, nie widać mnie.
Ej, zabija, ej, zabija, ej, zabija.
Niczym cień! Niczym cień! Batman! Pomocy! Pomocy! A B morduje! Wszystko widziałem jako mysz! Byłem tą myszką, potwierdzam!
Halo, detektywów?
Pomocy! Policja!
Detektywów!
Uwaga, tu dojdzie zaraz do rzezi! A B morduje!
Detektywa! Szybko, szybko, szybko zabij A B, bo ja nie mam pistoletu, szybko!
A B morduje! Nadchodzi! Ja się chowam pod łóżkiem!
Zejdź, odsuńcie się, bo ja tutaj snajpię.
Szybko zabij go.
Nie wchodźcie w drzwi, pierwsza osoba, która podejdzie do drzwi, to umrze.
Pod łóżkiem chowam! Cześć! Jestem tą myszką, która widziała zabójstwo.
Dobra.
Tu się schować. O! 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 Nie ma. Znajdzie mnie.
A ty co? A? Się na mnie czaisz znowu?
O! Do, do szafki wejdę! Do szafki wejdę! Cholera, nie mogę wyjść do szafki. Za wazon! Za wazon!
Strzelaj!
Mikulia, pomóż mi! Mikulia, pomóż mi!
Tam jest.
Nie! Nie, proszę.
Mikulia, nie wstawaj, bo widzę coś, co nie powinienem widzieć.
No,
<laughs>
Dzień dobry. Ej, co my mamy znaleźć właściwie?
Halo, gdzie pompki?
Ale patrz, patrz, widzisz to? Co tu jest?
Dobry.
Widzisz?
Spodnie, rajtuzy.
Ja na to pompek nie robię.
Dzień dobry.
Ale kurde, no tutaj, widzisz to?
Jak pompek?
No po, po, na, po, na spodnie pokazujesz, tak?
Ej, zabije
ja, ja...
Na po, no to na pokazujesz na to, tak?
znowu!
Wziął trapkę.
Na rajtuzy.
Z tej strony.
O cholera, nie obracaj się do mnie tak, kurde, takie potężne poślady, kurde, wysportowane, o, o, o.
Właśnie, to trzeba ćwiczyć, a nie jakieś pompki mi
Mi się jego
No
gadasz.
łydki bardzo podobają.
dobra, a to skąd się wzięło wtedy w takim razie, skoro robisz tylko przysiady?
Ale ty nie sięgasz po pompeczek, ty nie możesz sięgać.
O to tutaj na rękach, o.
Bo muszę tak też, łapy tak robię, tak już, jak robię te
O, czyli to jest taka pomp,
O, ma pistolet!
przysiady.
To weź i biego, bo słyszałam, że bieg.
czyli to jest przysiadopompka taka, że robisz tak właśnie, kurde, przysiad i pompujesz.
Dokładnie, ale wiesz, musisz mieć jakieś takie y, hantelki, nie?
No o Jezu, bierzesz mu
Jakbyś miał jeszcze, to tak sobie
O,
jakąś
tak...
czyli masz tak, że łapiesz hantelki i robisz przysiad i tak jeszcze, u, cyk, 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 patrz jaki sport.
Idę się poświęcić. Tak, oni robią przysiady. Tak.
Kurde, Fanzloch uczy mnie sportu.
Ej, pan dobrze robię?
Fanzloch uczy sportu, ja.
Czekaj.
O, o, już się spociłem, ja cię kręcę.
Ej, jak jestem niżej, to mam dziwny, ten, dziwny widok.
O, ale mi gorąco.
Gorąco mi jest, o kurde. Jak on tyle potrafi tych pompek zrobić, to jest straszne.
No, też się spociłam.
Ja też się spociłem. A! Kurde, znowu pan bandyta? Dobra. Szkoda, że nie mogę tu schować tego, bo bym se schował tu na przykład. Schowałbym se do szuflady i by było po problemie. My name is Bond.
Czemu się to jest zajęte?
James Bond.
Chociaż.
Przepraszam. Proszę
James Bond! Nie ruszać się!
Zajęte! Zajęte powiedziałam!
O!
Zajęte!
Też tak sądzę.
Nie, to jest zbrodnia.
Wychodzę.
To jest zbrodnia.
Wychodzę.
Nie.
Wychodzę.
Uwaga! Halo!
Wychodzę.
F B I, open up!
Nawet ledwo co.
Co tu robio-, co tu robicie?
O! F B I, tak, dobrze!
Co tu do jasnej ciasnej było robione?
Ja, ja nie mam, ja nie mam osiemnastu.
Czyżbyście robili nowego burgera?
No, nie, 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 nie.
Wieśmaka? Drwala?
Ja, ja wydalałam burgera,
Drwala robiliście? Robiliście drwala?
Poddaję się!
wydalałam, a nie robiłam.
Poddaję się! Nie! Nie!
Zrobiłeś, kurde, nowego wieśmaka?
Poddaję się!
Przyznaj się.
Nie!
Dobrze, dobrze, krótko z nim, krótko z nim, krótko z nim.
Nie! Ja się poddaję!
Nie, to jest zbrodnia.
Zamknęli nas, chcą nas zabić.
To jest zbrodnia, która wymaga kary, kurde, i pan za nią zapłaci.
Tak! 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 Poś- pomści mnie! Nie, ale to Mikulia, ja tu biednie kąpałem się w sosiku.
Jak Mikulia? Jak Mikulia?
No tak!
Ja widziałem, że pan, kurde, pukał w drzwi i potem pan wszedł.
Ja ci opowiem historię. Poczekaj. Ja, nie, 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 nie. Ja ci historię opowiem. Ja brałem kąpiel w sosie serowym.
Tak? Historię? To dawaj historię.
W sosie serowym. Kąpiel w sosie serowym brałem, a Mikulia wbija do łazienki i zaczyna srać.
Nieprawda. To to, co ja
Ej.
Prawda? Nie.
obserwowałem, to pani Mikulia tu była w środku, zanim pan wszedł.
To pan, nie, niech pan zobaczy. Niech pan zobaczy, patrz.
Nie, pan już stąd... E, wracać mi stąd!
Tak, dlatego kobiety nie srają.
O, wy kurde! Za...
Nie, nie, nie zamykajcie gościa z pistoletem, on nam uratuje życie, Amongo, nie.
Nie, to jest zbrodnia.
O, Amongo, chodź.
Kto cię zamknął?
Gdzie on uciekł?
Kanał cię zamknął.
Gdzie ten łachudra uciekł? Gdzie, te, gdzie ten wie, wredny wieśmak uciekł?
Kana, kana chyba jest zły, kana chyba jest zły jakiś podejrzany.
Szukajcie tego wieśmaka.
Chodź, bo ty masz broń, to czuję się bezpiecznie z tobą, Amongo.
Tak, szukajcie wieśmaka.
Ej, a!
E! E! Wieśmak plus osiemnaście.
Winko, winko!
O!
Winko, winko!
Ja bym z chęcią wypił.
Winko!
Mikulia, polej mi.
Winko, winko!
Polej mi, Mikulia.
Proszę bardzo.
O, no i klasa. Zatw- A macie jakiegoś jeszcze innego kieliszka? To bym, byśmy razem się napili.
O kurde, właśnie nie, musimy chyba znaleźć ludzi do picia.
Znajdźcie jeszcze jakiegoś kieliszka, to razem sobie walniemy zdrówko.
Tajemniczy chyba, tajemniczy chyba jest zły, bo zamknął drzwi komuś i poje, poleciał w górę.
No cóż, to narąbię się za wasze zdrowie.
Tak, tajemniczy chyba zły jesteś. No tak, to masz wyjebane w nas.
Polej mi jeszcze, Mikulia. Polej mi jeszcze.
Tak, masz.
Proszę, proszę.
O.
No patrz, no tajemniczy jest jakiś nienormalny.
Mikulia, jeszcze! Mikulia, jeszcze mi polej!
Tak, no.
Mikulia, bo mi sucho!
O, ej, pokój.
Mikulia, no daj jeszcze jednego
Nie.
Mm.
kieliszka! Mikulia!
Tak, proszę, proszę już.
O, jeszcze trochę, jeszcze trochę, Mikulia!
No proszę, ale ty ledwo je stoisz.
Jeszcze, łoś, łoś!
A mogę wszystko dobrze?
Mikulia, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze trochę,
Amongo, nie, Amongo. Amongo, butelka już się kończy.
O, ja stąd idę, bo tutaj jakieś pijaństwo się dzieje.
o, zaraz będę żygał, o, o, o
Też chcę stąd
O.
Boże święty,
O kurde, co to jest?
oh my godness.
A najgorsze jest to, że Amongo ma broń, więc może nas uratować, ale no niestety nie jest dyspozycyjny.
O nie. A można mieć dwie bronie?
<laughs> O! Się zgasi światło.
Okej, mamy problem.
Ale ty jesteś straszna.
No.
Ej, patrz, jak ona jest straszna.
Można mieć dwie bronie?
Wiem.
Bo jest ciemno.
Ej, Amongo, żyjesz?
Malutka.